Witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Salamander. Słuchajcie, dzisiaj mamy czwartek, czwartek, czwarteczek, czwartunio. E, mamy aktualizację wszystkich oczywiście form, mamy aktualizację drużyny tygodnia. E, no i dwie nowe legendy nam się pojawiły. E, już je widziałem, że tak powiem, ale zanim będziemy je krytykować i faworyzować, to Yy, oczywiście najpierw sobie omówimy, co jest w tym tygodniu i później za chwilę powstanie filmik z losowaniem właśnie z tego agenta. Yy, ale to już osobny filmik, więc na spokojnie. Słuchajcie, no tak, formy yy, przede wszystkim w tym tygodniu zaktualizowane, więc yy, no <laughs> jest naprawdę, powiem wam, mocny skład. Bardzo, bardzo mocny skład. Mam tutaj, e, uwierzcie mi, Fekir, bardzo niedoceniany zawodnik, a on, nawet jestem skłonny powiedzieć, że wolałbym jego na boisku niż Maradonę. Bo Maradona mi tak nie wchodzi w boisko i się nie odnajduje jak Fekir. No Fekir to jest po prostu jakiś kot. Kot, totalny kot. No sami zresztą widzicie, no ten skład jest po prostu ciemiężycielem, że tak powiem. Ciemię, skład ciemiężycieli, skład rzeźników, którzy rozwalają cały system. Tak naprawdę no jedyny, który tutaj, którego chciałbym mieć jeszcze specjalnego, to jest właśnie ten Mbappe, bo jak on by był jeszcze, miałbym tego Future'a, to ten skład byłby po prostu straszny. Vieira, yy, król środka boiska. Nawet na tym C M F-ie on po prostu, on jest niezastąpiony. On zatrzymuje takie piłki, że ja w szoku jestem. Yy, no oczywiście Ederson i Ter Stegen, jeden i drugi, dwa cheaty. Zresztą mogę wam pokazać, o proszę bardzo. dziewięćdziesiąt dziewięć wszystkie statystyki. Czego tu się więcej spodziewać. No i oczywiście Neymar w formie, tutaj Messi, Ronaldo wrócił do formy, Aubameyang ma y, formę A, więc <laughs> Messi ma formę A. Rzeźnicy, no rzeźnicy, totalnie rzeźnicy, po prostu skład jest niesamowity, jeżeli chodzi o ten tydzień, o, y, do następnego czwartku. Słuchajcie, no co, mamy oczywiście standardowo agenta za coinsy, sto myClub coinsów. Tutaj oczywiście najpierw sobie tego agenta, którego dostaję za wersję Legend, wylosujemy. To Liga Brazylijska to na pewno srebro. Nawet nie będziemy tutaj podziwiać tego teatru, bo to aż szkoda. O, proszę bardzo, e, e, tego to od razu już konwert, bo to już wiem, że jego mam. Ten Destroyer, ten może, tego chyba też mam, ale nie jestem pewien. A tego raczej chyba nie mam. A czterdzieści leveli to nie jest tak mało. Dobra, jego, ich zostawiamy, tutaj się nie będziemy bawić. A, no właśnie. I co jest fajne, że w tym tygodniu za losowanie, e, znaczy w tym tygodniu, chyba tak, dobrze mówię? No tak, w tym tygodniu do czwartku za losowanie e, zawodników dostajemy dodatkowo e, special trainerów. tysiąc, dwa tysiące, cztery tysiące. I to też nie jest tak, że będziemy wiedzieli, jakiego dostaniemy, tylko będą różni właśnie. I na dodatek może być na przykład czterech, tre, trzech trenerów po cztery tysiące, albo dwóch trenerów po tysiąc, albo jeden trener za dwa tysiące. E, więc no jest, jest trochę tego, jest, to jest, to, to mi się podoba, to jest fajne, bo yy, te position, to, chociaż ten tactical training też się czasami przydaje, to powiem wam szczerze, że tactical training też się czasami przydaje, ale no to już wybór Konami, ten Special Experience Trainer też się przydaje jak najbardziej. Zobaczcie, oto tak wygląda, prezentuje się drużyna tygodnia. To jest, słuchajcie, cztery pierwsze piłki to są no po prostu jacyś totalni rzeźnicy. Tak, Messiego mam, Aubameyanga mam, Marquinhosa mam, ale nigdy nim nie grałem, bo mam go osiemdziesiąt osiem, <laughs> a ten już ma dziewięćdziesiąt dwa. Bruno Fernandesa też mam, ale słabszy jest od tego, więc jak Dzeko też mam. Tutaj tego golkipera nie mam, z Levante widzę. Van Aanholt też mam. Maripan tutaj tego nie mam. Palacios, tak się zastanawiam, czy ja jego przypadkiem nie mam. Chyba jego mam. Tutaj Mcneil i Kubo. Kubo, którego też mam. I no tak naprawdę, no nieważne co tu wylosuję, to albo tamci pójdą, których mam na przemiał, albo, znaczy raz, raczej tamci pójdą na przemiał, a tych sobie zostawię. E, co ja mam powiedzieć? No tutaj Messi. No Messi standardowo. Yy, wszystko jest yy, cacy pięknie, elegancko. Jest yy, po prostu strasznym rzeźnikiem. Yy, dribbling, zwinność, yy, stamina, strzały. No, O, i tyle. Nie mam słów, nie mam słów, bo to jest zawodnik, który jest niesamowity. Aubameyang. Kolejny rzeźnik, e, jego atut to prędkość i e, jego <laughs> strzelanie jest też niesamowite. Umie się odnaleźć w różnych dziwnych pozycjach e, na boisku, więc no, lubi strzelić sobie finezyjnie i, i dziwnie i naprawdę no, fajny, bardzo fajny zawodnik, bardzo go polecam. Marquinhos to też jest tutaj taka ciekawa postać, bardzo taki szybki, szybki defensor, ale no minus, minus i to największy minus jego wzrost. No niestety, no ten wzrost to jest tragedia. Na obrońcę nie ma szans. Ale jak go wstawimy na bok obrony, no to tu już zaczynają się schody dla bocznych napastników, więc to będzie naprawdę fajny, fajny yy, boczny obrońca. No i ewentualnie jak ktoś nie ma środkowych, no to też świetnie zastąpi. Bruno Fernandes, ja tego pana nie doceniałem. Na samym początku byłem bardzo sceptyczny do niego, ale kiedy yy, zacząłem go używać, to moje zdanie się odmieniło. On jest naprawdę też niesamowitym zawodnikiem. Przez swój styl gry hole player sprawia, że no takie sieka bramy, tak się odnajduje. Taki Fekir, no też, Fekir to samo robi, też wchodzi w pole karne przeciwnika i robi taką rzeźnię, że głowa ma świetne podania, dobry dribbling, dobre uderzenia, też się nadaje do stałych fragmentów gry. Może mógłby być trochę szybszy, ale trzy gwiazdki Inspire na wszystkim, no to robi, wszystko mówi samo za siebie. Dzeko, no target man, no co ja mam powiedzieć, typowy target man, siła, siła, no i wysokość. To jest wzrost i siła, to jest jego atut. Reszta, no i oczywiście <laughs> strzały, które też są niesamowite. Natomiast reszta to tutaj pozostawia trochę do życzenia. Wolny, klocowaty dosyć, więc raczej nim się nie zakręcimy w polu przeciwnika jak Messim i nie zrobimy zbyt wielu trików. Goalkeeper. Atut, offensive goalkeeper. Nawet te statystyki takie w miarę ok, nie są takie złe, ale to bardziej czterogwiazdkowej drużyny albo pięcio, jeżeli nie mamy już wyboru. Van Aanholt. Fuh, e, fajny zawodnik.
Grałem nim raz, ale dobrze mi się nim grało. Dobrze tutaj się odnajdywał w mm, obronie. Natomiast e, takim jego minusem było to, że e, przez to, że bardziej jest, e, ma większy, więcej punktów na offensive awareness niż defensive awareness, zdawało się tak, że on tworzył dziurę w tej obronie i no zawsze miałem z tej lewej strony, on lubił sobie wybiec pod bramkę przeciwnika bardziej yy, i, i, i tam próbować gdzieś się odnaleźć i podać albo strzelić. Drugi cebek, yy, Maripan z Monaco. Atut, yy, Playing Style Destroyer. Natomiast reszta to jest taki średniaczek, agresja trochę za niska jak na obrońcę. No i ta prędkość też taka nie za bardzo. Natomiast reszta, no jeszcze do tej staminy mógłbym się przyczepić. No i oczywiście tutaj playing, skille też takie, no mógłby, mógłby jeszcze, brakuje mu mm, na przykład fighting spirit. Tak, to jest bardzo ważne. Nie acrobatic clear. To jest, nie jest aż tak bardzo ważne, tylko najważniejsze to jest fighting spirit i interception. I tych dwóch skilli mu brakuje, przez co no nie będzie łatwo mu przychodziło zabieranie tych piłek, pomimo że ma playing style destroyer. Dlatego y, można tutaj pokwapić się o właśnie ten fighting spirit, ponieważ ten destroyer daje trochę taką namiastkę interception, co sprawia, że naprawdę może dużo zdziałać ten obrońca. Palacios. czterdzieści leveli, młody piłkarz, to jest jego atut i tutaj muszę wam powiedzieć, że no może być nawet miłym zaskoczeniem. Box to box. Na ten środek pola może się odnajdzie. Na początku może nie wygląda to jakoś pięknie i, i cudownie, ale chyba z tego, co widziałem, to się kręci do overalla gdzieś około e, dziewięćdziesiąt chyba cztery czy dziewięćdziesiąt pięć, więc jest naprawdę ciekawym za tym zawodnikiem e, i będziecie z niego na pewno zadowoleni. E, One touch pass, through passing, weighted, weighted pass, no i fighting spirit to sprawia, że ten środkowy pomocnik naprawdę może być dobrym trafem. Mcneil. Słuchajcie, to jest taki, nie wiem, czy pamiętacie, w poprzednich edycjach była taka legenda McManaman. E, chyba dobrze wymawiam.
I on był taki niepozorny, bo tak osiemdziesiąt cztery overalla miał, mniej więcej też taki właśnie, takie kółko i tak niby już coś potrafi, ale no nie jest jeszcze to jakiś nie wiadomo co, ale jak jego się włożyło na to boisko, wstawiło na to boisko i zagrało się nim, to człowiek nagle roz, zaczął rozumieć, że ten overall osiemdziesiąt cztery to jest tylko i wyłącznie tutaj na, w tych cyferkach, a w, na boisku to jest minimum dziewięćdziesiąt, bo to jest y, y, takie zaskoczenie właśnie. I podejrzewam, że on też może tutaj właśnie coś takiego nam sprezentować, kiedy go wylosujecie. No minusem jest stamina, no i oczywiście mała ilość pozycji, na których może grać. Natomiast atutem jest prędkość, no i dribbling na takim, no ten tight possession ball control trochę mnie martwi, bo już są średnie, a dribbling sam w sobie mu podbija tą statystykę, przez co jest to trochę zakłamane. No i oczywiście balans. No i tutaj bardziej to, to kółko z tym dribblingiem bym pomniejszył i wtedy ta statystyka jak najbardziej mogłaby mieć odwzorowanie. On wtedy byłby overall gdzieś osiemdziesiąt trzy, raczej osiemdziesiąt dwa. No i ostatni, też złoty zawodnik, Kubo. Ja już wcześniej mówiłem o tym zawodniku, grałem nim. Nie jest to jakiś nadzwyczajny zawodnik, ale umie zrobić różnicę w grze, różnicę na boisku, jest tak zwanym game, game changerem, więc lepiej go wpuszczać z drugiej, w drugiej połowie pod koniec meczu niż grać nim od samego początku, ponieważ no nie wykrzesamy tyle z niego, co robiąc właśnie zmianę tak, żeby on się tutaj gdzieś odnalazł na boisku. Zobaczmy sobie, co z tego wypadnie. Ja już wam mówię tak. Aubameyang, Messi, Marquinhos, Bruno Fernandes to są zawodnicy. Może ten Van Aanholt, coś jeszcze i Palacios, natomiast reszta no to tak naprawdę nie jest nic nadzwyczajnego. A zobaczmy sobie jeszcze tylko, czy będziemy mieli dużo troli. Tak, Barcelona. Czyli jeżeli... O, no tak, czyli tak. Z Ligi Hiszpańskiej będziemy mieli dwóch troli. Z Ligi Angielskiej będzie trzech, czterech zawodników, czyli może być złota piłka. Z Ligi Włoskiej, no to będzie wiadomo, że tylko Dzeko. Inne ligi europejskie, no to też wiadomo, że Palacios. No i jak francuska liga, no to też może być troll w postaci Maripana.
Ale zobaczymy. Może Marquinhos. Może Maripan. No nic, lecimy dalej. Zobaczmy. Zobaczmy, kogo uda się nam trafić. Yy. Tak, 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 tak. Player of the Week. No i jest. Jest. I gdzie wylądujemy? Pierwsze lądowanie jest w Hiszpanii. No i teraz Kubo, bramkarz czy Messi? Bramkarz. Ach, to jest kiepski traf, więc no cóż, bywa. Bywa. Ale zachować zawsze warto. Zawsze. Bo to jest zawsze. O, widzicie, dostałem dwóch trenerów po dwie, dwa tysiące game pointsów. Znaczy, przepraszam, nie game pointsów, tylko e, experience points. Przejdźmy do drugiego, zobaczmy, co z tego wyjdzie. I lecimy do ligi znowu hiszpańskiej. Czyżby znowu bramkarz? Nie. <laughs> Tym razem ten pan, który... No muszę to zrewidować i zobaczyć, czy <laughs> bardziej się opłaca zostawić tego mojego Messiego, którego już mam w stu procentach wypracowanego, czy też nowego ulepszyć, bo on ma overall sto, no ale będziemy musieli zobaczyć, czy ten... Uuu, jaki on speed ma duży. No nie wiem, to zobaczę. U, tutaj będzie... Tutaj będzie zagwozdka. No oczywiście ostatnie losowanie. I gdzie teraz nas wy-, wyrzuci? Czyżby Liga Hiszpańska? No patrzcie, ta Liga Hiszpańska mnie się uczepiła. I drugi bramkarz to już oczywiście sobie darujemy. Możemy od razu go przekonwertować. Mm, jakie legendy? Właśnie, jakie legendy tutaj wo-, doszły nowe, bo to też chciałbym wam tutaj, e, przedstawić. E, doszły dwie nowe legendy, słuchajcie, dwie nowe legendy. Oczywiście Cruyffa już mieliśmy, Figo też mieliśmy, doszedł nam Van der Vaart i Robbie Keane. I teraz Robbie Keane, każdy powie, a osiemdziesiąt cztery, nic nadzwyczajnego, y, złota piłka, co te Konami robi, znowu legendy i to takie nisko overallowe, Van der Vaart też nisko overallowy, y, no niby czarna, ale osiemdziesiąt pięć to za mało, bo to legenda, ale patrzcie na to, Robbie Keane, I on jest ukrytą bestią. On jest rzeźnikiem, którego no po prostu, który będzie niedoceniany, a w czterogwiazdkowych drużynach nawet bym się pokusił o pięciogwiazdkową, będzie robił różnicę w grze. Słuchajcie, e, acrobatic finishing, first time shot. Jest szybki, balans ma świetny, e, staminę na średnim poziomie, e, dribbling też na średnim, ale może być, e, finishing plus kicking power na w, w miarę dobrym poziomie. No i tutaj offensive awareness osiemdziesiąt pięć plus speed i akceleracja. Ja naprawdę jak go wylosuję, będę z niego zadowolony. E, natomiast druga legenda, która tutaj jest, to jest Van Der Vaart. E, no i tutaj ja się przyczepię do prędkości. Znowu niestety prędkość jest minusem. Zawodnik do wykonywania stałych fragmentów gry, dobre podania, e, bardziej będzie grał na zasadzie jak, e, właśnie, e, gdzieś tam się zakręcić, postać, nie biegać, e, znaleźć się w odpowiednim momencie na jedną chwilę i tylko podać do napastnika naszej drużyny, aby ten strzelił piękną bramkę i dał nam prowadzenie. No i oczywiście Figo i Cruyff. Tutaj nie będę tych legend opisywał, bo to już robiłem w poprzednich filmikach. No i to by było tak naprawdę na tyle. W przyszłym tygodniu zapowiedziany jest Club Selection z Monaco i Bayernu Monachium. Natomiast drużyna, którą będę grał, to są właśnie, tak będzie wyglądała. Jeszcze tylko tutaj zrobię mały myk, żeby już mieć wszystko ustawione, to sobie zobaczycie od razu, kto tutaj w tym challenge'u mi będzie brał udział. Właśnie, zero zawodników, to mnie trochę martwi. I skład bonus. I kogo my tu mamy? Uuu, uu, uu, uu. Dobra, Armani. No niestety Ramos będzie musiał wejść. Uuu, i Lenglet. Czy oddawać tego Campbella za Lengleta? Ale Campbell szybszy. To zdecydowanie szybszy.
Czy może poświęcić kogoś? Może tego Griezmanna dam za Lewandowskiego. Ja wiem, że Lewandowski, Polak, rodak i dobra forma, ale jednak... No jednak uważam, że trochę powinien być szybszy. Znaczy, nie gra mi się nim źle, ale może nie robi takiej u mnie furory, jak, jak powinien robić. A no właśnie, bo mam teraz tylko dwóch. Jeszcze trzeci by się przydał. Kogo tutaj trzeciego dać? Uuu, ciężki wybór. No nie, no muszę tutaj wstawić tego Ramosa. No cóż, tak to bywa. Bo reszty zawodników, no to nie warto. Naprawdę nie uważam, żeby to była dobra zamiana Parteya z Rakiticem, bo no Partey zdecydowanie lepiej będzie się spisywał. E, tak więc to by było na tyle w tym filmiku. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie oczywiście łapkę w górę, no i subskrybujcie mój kanał e, i naciśnijcie przycisk dzwoneczka obok subskrypcji, jeżeli chcecie być na bieżąco z każdym nowym filmikiem. Wielkie dzięki e, i cześć, trzymajcie się.